Kolejny odcinek to jest live.
Kolejne.
Tutaj, no dobra, nie pokażę mojego burdelu.
Postawić.
No ja już ustawiłem dobrze. Przepraszam, robię takie dziwne miny, ale chcę. Jakość połączenia internetu. A. To nie. Czy... Jakość połączenia internetu. A. To nie. Czy...
Robimy kolejny rekord na imprezie?
Co?
Kolejny rekord robimy?
No możemy. 12 godzin.
Ile?
O, jest 7 godzin, możemy 15 godzin.
Dobra, to robimy 15 godzin.
Dobra, dawaj, idziemy na podróż. Podróżujemy. Sorry za takie dźwięki, ale musiałem. Dobra, idę właśnie do ciebie, Kacper. Idziemy łowić ryby. Ej, Kacper, jak będziesz chciał robić live'a na Twitcha, to możesz.
Zaraz rozpocznę.
Tylko gdzie ty? Gdzie ty w ogóle jesteś, bo ciebie nie widzę.
Nie ma tego youtubera, co?
Kogo nie ma? O, siema, jeden widzu. Cieszę się, że oglądasz moje streamy. Bardzo się cieszę.
A jak ja będę miał, to też będziesz wchodził?
Tak. Dobra. Czwarty poziom już mam.
No dobrze.
Przepraszam, jak dzisiaj nagrywam, nie wiem, po ileś tam live'ów dużo. No bo chciałam tylko potestować, jak to wygląda.
No spocznij. Spocznij, zaproś znajomego.
On chce mnie zaprosić na live'a na Twitcha, to proszę obserwować. Macie 5 sekund, aby zaobserwować. Macie, nie wiem. Macie godzinę, aby zaobserwować Kacpra VR.pl. Jak nie, to kończymy live'a.
Siemano, siemano widzowie, dzisiaj jest, ja nagrywam live'a i też Kacper nagrywa live'a.
Ej, co jest? Skasowała mi się gra.
Ja, naprawdę. A co się stało? Zatrzymana jest ten. Zatrzymany jest live?
Co jest? Zacięło mi się. O nie.
Tu,
3, 2, 1.
Nie wiem, kolejny live, nie wiem, może będzie wieczorem, będę znowu łowił ryby z tym. Z Kacprem. Tak już wymyśliłem teraz, jak wróciłem. Przepraszam, niedługo nie... Co się stało? Nie, ej. A, skraszowało. Przepraszam bardzo, ale ten, skraszowało ten, konsolę Kacperowi. I to jest najgorsze. If you know, I am talking in Polish and English, and you can like the video or you can just watch it, that's all. Właśnie powiedziałem po angielsku, a jak są jacyś Anglicy tutaj. Tu nikogo w ogóle nie ma, ja. O, siema drugi widzu. Możesz napisać na czacie? Nie wiem, możesz coś napisać na czacie albo coś. Chat. You can type something in chat or something like that. Właśnie powiedziałam znowu po angielsku, bo chcę im wytłumaczyć. Yo, yo, we have fish.
Siemaneczko. Najlepsze powitanie. O, poprosi mnie. Daj, zaczekajcie chwilę, będę musiał zaprosić tego Kacpra, bo go wywaliło z konsoli. Dobra. Magiczne to jest, wiecie? To jest magiczne.
Halo?
No cześć Kacper, nagrywamy dalej live'a?
Wyrzucił mnie konsolę znowu.
Zdarza się. Dobra, ty jesteś drugi.
Jest zbugowana. Przez tą grę. Wywala mnie konsolę. Ta gra jest zgliczowana.
Ej, mam pytanie w ogóle. Chciałbym nagrać z Kacprem filmik, ten live'a z Among Us. No ale...
Dobra, widzowie, wyrzucił mnie konsolę, kaput, wyrzucił mnie konsolę, wyszła konsola przez tą grę, ta gra jest zgliczowana bardzo.
Się zdarza.
Przywitaj się.
Siemano, widzowie! Jakby co, ja nagrywam live'a z YouTube'a, a Kacper nagrywa ze Twitcha.
Czekajcie, muszę poprawić kamerę.
<clears throat>
Teraz.
Jak wbijemy w ten tydzień...
Co jest?
Jak wbijemy ten tydzień 100 subskrybentów, to będę się cieszył bardzo. To jest moje marzenie. Sorry.
Dołączam.
Sorry, ale... Sorry. Się odsuwamy. Stoję. Wiem, że jestem gruby, ale fajne filmiki. Co się dzieje?
Halo?
Nagrywamy dalej. Już 17 minut, a jeszcze są dwie osoby.
Kurde mol. Co jest? Zostawisz. Teraz będzie okej.
Złapałem rybę. Bas czerwony, nieźle.
Pójdziesz do mnie?
Siema, Dorek, ja... No, na razie.
Na zdrowie.
Dziękuję.
Ej, ktoś napisał: siema, jestem fanem. Ja. Naprawdę? A taki sam nick masz. No, słyszę ciebie. Kto to napisał? Ale to fajne. Jestem już. Ej, czy ktoś może czy ktoś, no ja jestem, a gdzie ty jesteś? Dołączyłeś się?
Tak.
No to jak miejsce, bo ja jestem na moście. No nie widzę ciebie, koleś. Daj chwilę, zatrzymam. Jaka weryfikacja? Zostałem ukarany za co? A, bo złowiłem. O, a nie, wyszedłeś. Dołączyłeś się do mnie i wyszedłeś.
Jeszcze raz.
Ja też. Ja lubię Alvin i wiewiórki też. Rybę mam. Przepraszam widzowie.
Ja też bardzo.
Przepraszam widzowie, że się zagapiłem ten w ekran, ale musiałem... Nawet nie wiem. Widać mnie, widać moje oczy. Tak wyglądam bez okularów. A tak wyglądam bez okularami. Jak ja wyglądam?
No i słabo troszeczkę.
Albo dobra, nie, warto nie. <clears throat> Dobra, właśnie czekam, gdzie ty jesteś. No i mi pokazuje, że ciebie nie ma. <coughs>
Tak, to
O, mam rybę, ryba. A kurde, przegapiłem.
łączyłem.
I'm only human after all. I'm only human after all. O.
Łączyłem.
Jestem na moście, jakbyś chciał wiedzieć.
Jakiś.
Tusu, tusu, eng. Gdzie ty jesteś? Tusu, Prime. <clears throat> Siema, jestem fanem. Też odpisał siema, jestem fanem. Dziękuję, że tak napisałeś. Dziękuję.
Ej, nie widzę ciebie.
Gdzie ty jesteś? Na moście?
W takim długim morzu.
A to ja już nie wiem. Widzicie tutaj napisane. Widzicie, co jest tutaj na niebiesko napisane? Siemaneczko.
Ej.
Brrr, skibidi, dop, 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 jest. Dobra, nie, ja już nie śpiewam. Mam rybę, mam rybkę chyba.
Ja będziesz musiał pójść do mnie.
Dobra. Przepraszam, jak ten live krótko będzie trwał, ale musimy zakończyć, bo idziemy na inną grę. No to...